Szczęść Boże, to znowu ja. Dzisiaj już nie z życzeniami, ale z takimi informacjami dotyczącymi naszego kanału parafialnego. Jeśli chodzi o transmisję mszy świętych, to jak widzicie sami, subskrypcji jest dość mało, dlatego z takim pomysłem wyszedłem, wychodzę do Was. Może by chciał ktoś udostępnić swoją kamerkę internetową, tak by można było pod-, podpiąć ją do laptopa i ustawić w kościele i tam transmitować msze święte na YouTubie, ale też nie tylko msze święte czy nabożeństwa w tym czasie, który jest, nie wiadomo ile to potrwa, ta, ten, ta epidemia, ten koronawirus. Możemy też oczywiście wykorzystać to, że parafia ma swój kanał i na przykład nakręcać jakieś materiały o treści religijnej, które mogłyby pomóc ludziom zapoznać się z różnymi rzeczami związanymi z naszą wiarą. I chętne osoby, które by chciały brać udział w tym projekcie pod tytułem Parafialna Strona na YouTubie, to zapraszam do współpracy. Może jakiś pomysł odnośnie tego, co byście chcieli się dowiedzieć na tematy wiary. Można to oczywiście nakręcić i jeżeli ktoś by chciał pomóc, to serdecznie zapraszam. Pozdrawiam, życzę dobrego dnia, dobrego czasu i pamiętajcie, zostańcie w domach, dbajcie o bezpieczeństwo swoje i swoich bliskich. Pozdrawiam, szczęść Boże.